Niedawno udało mi się wziąć udział w bardzo dobrze zorganizowanych zawodach tenisa stołowego. Były to zawody na przedostatnim etapie. Kolejny etap to już tylko są Mistrzostwa Polski. I moje podsumowanie wygląda: pięć wygranych, cztery przegrane i gra o dziewiąte miejsce wygrana. Z tych czterech przegranych mogłem wygrać tylko jeden. Dwa poza zasięgiem, 3-0 i jedna przegrana z mistrzem. Nie miałem nic do powiedzenia. On od 6 lat już nikt mu seta nie odciął. Tak więc jak dla mnie poziom z kosmosu, ale będę trenował i spróbuję wrócić tam za rok.
Chip worked as a boatwright as his father and his gran, a-working in a boat building on the River Thames. One day Chip was hard at work, the devil appeared from hell. He had a roll of copper and a bucket full of nails. The devil said, "Andy Chip, take these nails and copper roll, but you also have to take this rat and I will take your soul." Chip despised the rat and the rat squealed and hissed, but the bucket of nails and copper were too much to resist.